Nie chcę mu dać, a on
Się ma rękę do dzieci, to się i dzieci ma, nie?
No, on non stop chce jej wziąć.
No właśnie. A ona nie chce mu dać.
Non stop mu nie chce dać.
No i dobrze, bo to jest jej woda.
Jest. To jest dobre ciasto ze słonecznikiem. Czego nie było?
Nie, nie było inspekcji pod kanapą, jakieś czokobąsy widziałam tam.
No dobra, no to rób kawkę i będziemy się bawić.
Naprawdę?
No.
Tak zrobimy? Tam są talerzyki na stole, czy mi się wydaje?
Tutaj wjechaliśmy do środka. Tu jest jedna fura. Tu jest druga, a trzeciej to nie widać, bo jest tam gdzieś w oddali, z boku domu.
Oddali. Masz...
Jeśli natomiast, moi drodzy, chodzi o tą balię, czy jak to tam się fachowo nazywa, <clears throat> to podłożyłem drzewa. Mówię Ewie, obudź mnie za... <laughs> Tutaj już wsuniemy, bo tu już nie ma potrzeby. O, kurczę, nie będę otwierał, bo widać przez ten... Mówię Ewie, weź nas tam budzi za 2,5 godziny. To ja wstanę i podłożę jeszcze. No ale no wstałem, podłożyłem. W sumie nic nie było, tylko żarszki były takie. I włożyłem tam 3 czy 4, ale się wyjarało później do rana, to wiecie, 5 godzin zanim wstaniliśmy. No ale później rozpaliłem z samego rana. Widzieliście? Tam z okna. Ewka tam nagrywała mnie. Ale patrzę na wodę, a woda, słuchajcie, dotykam i gorąca normalnie. Nie wiem, czy czasami nie za gorąca, także woda stygnie bardzo pomału w tym. Ale też nie ma mrozu, nie? To jak nie ma mrozu, to i pomału stygnie. Z 8 stopni pewno, z 5 może jest stopni, a tutaj moja fura stoi.
Ej!
Co jest?
Gorąca poszła jakby zupę otworzyć.
To się niby z tej strony wchodzi.
No na schodkach, nie?
Trzeba całą otworzyć, tak? Idź z tamtej strony, Damian.
No.
Czekaj.
A tam się włącza te bąbelki, tak?
A my włączymy. Weź to, zdejmiemy.
Ale razem z tą folią taką to jest?
To, no. I tutaj położymy.
Tu gdzie się wchodzi, to będzie wygodnie wtedy, nie?
Nie, no tak, o.
<laughs> Tutaj gdzie się wchodzi, będzie wygodnie.
Jest. I teraz pan Sławek robi...
W koszulce idziesz?
Zdejmę zaraz.
Ale rzeźko jest. Ile jest stopni?
No z 8 będzie.
Sławek na główkę skacz.
Poparzysz się.
O Jezu, to jak zupa.
Kurwa, ty gorąca.
<laughs> Ja widziałam, jak otworzyłeś pokrywę, jak poszła para.
Myśleliśmy, że to zupę gotują.
Ja mówię, co ty...
O Jezu, jaka gorąca! Nie da się wytrzymać tej.
A!
No.
A!
Poczekaj, może ona się może...
A włącz bąbelki, to ona się wymiesza. Tam włącz.
Poczekaj, zaraz. Koszulka.
To musisz koszulkę ściągnąć.
Ale gorąco, poczekaj. Włączę bąbel.
Włącz bąbelki, to wymiesza. Mówię ci, słuchaj mnie.
O Jezu!
<laughs> Daj.
Jaka gorąca!
To może wyjdź. Ona studzi się, zobacz, jak paruje.
Oby się wystudziła. Ja tutaj robię wam, kurczę, ten. No nie mogę ten, bo wiesz,
Nie da rady.
za gorąca jest. Ale się człowiek przyzwyczai, tu już jest spoko, nie?
No, no.
To tak jak do zimy, nie?
To tak jak do zimnej.
No.
O jeny. Nie, naprawdę gorąca.
Tak jak do zimnej, no mówię ci.
<laughs> Sławek jest pierwszy, on tam mówi... <laughs> No, tak mi się wydaje, że trochę jednak gorąco. Niech się przestudzi, Sławomir.
Nie da rady.
Ale nas oszukali trochę, bo się długo grzeje, ale też długo jest ciepłe, nie?
Tak.
No tak.
To była gra przywieziona dla Dawidka. Co myślisz?
Ja wiem, ale to ja będę dzisiaj grał w tę grę, bo ona fajna jest.
A, on... <laughs> Później to na pewno.
No. Później to. Fajnie się gra, tylko trochę się ślizgają te kijki, ale to trzeba posmarować ten. No. Idziemy się przejść, zobaczyć, jak tutaj jest w okolicy. Furkę przestawiłem tam, bo tu podobno nie wolno, bo jakieś coś tam są rury czy coś pod spodem. No ale tak, oni sobie przestawili tam samochodziki.
Idziemy na spacer. Teraz pokażę wam, kto idzie na spacer. <laughs> Wszyscy idą na spacer. Cyterka. A?
Ktoś nie zapomniał pytać.
Da, ktoś nie zapomniał kupić. <laughs>
Też kupimy, też kupimy, musimy. Ferdzia.
Ale się czuję młody.
No widzisz.
Młodziutki się czuję teraz.
Dziewczynce czapka na oko.
O.
Dawid, widziałeś ten domek?
A jestem młodziutki teraz. Takie tutaj mamy atrakcje. A mówią, że ziemia okrągła. A ja tutaj nie widzę nic, żeby to było okrągło. Chyba jesteśmy jednak płascy. Tam, moi drodzy, gdzie teraz patrzę, jest pas startowy. Trzeba będzie chyba wypróbować naszą furę, czy będzie... Zbliżę wam. Już bardziej nie mogę. No, będzie... Czy będzie chodzić? Zobaczcie, jakby tu na kładach, to by tu poszalał, nie? Kurczę. No fajnie. Tutaj jest las. Trochę pogoda jest jaka jest, ale nic nie zrobi. Nic nie zrobi. Nic nie zrobi. W końcu Sylwester. Godzina 11:30. Wybraliśmy się pooddychać świeżym powietrzem. Później do Bali albo już pomału szykować na imprezkę. Bo wiecie, jesteśmy panami we własnym domu, także nie ogranicza nas czas. Nic nas nie ogranicza. Możemy zrobić o 19, możemy o 17, możemy o 20.
Tu mamy taką pacjentkę. I ta pacjentka zawsze się musi zatrzymać i zobaczyć, co tu się dzieje pod jej nogami. Co to jest w ogóle. Tutaj wjeżdżaliśmy. Jest zakaz ruchu, ale tu jest czynne lądowisko, wjazd tylko za upoważnieniem. No my w zasadzie upoważnienia nie mamy, ale mamy, kurczę, pozwolenie od pana. A tu jest ten regulamin. Tu jest takie właśnie lotnisko i tu by można było furkę przetestować. Tylko nie wiem, czy tu wolno. Lądowisko, loty, a my tam idziemy. Pasy startowe, dwa są. Ciekawe jak długo. Ale tu by się rozpędził. Tylko żeby nie wypadł, bo to jest takie niezbyt równe. By wypadł gdzieś poleciał. Tam ktoś widać w oddali jedzie chyba. Tu są takie kopułowe domki. One są chyba całoroczne to jest, mi się wydaje. No to jest takie, ja to kurczę gdzieś widziałem już. Ale co to tak dokładnie, jak to wygląda, to też nie wiem. W środku oczywiście jak wygląda. To z zewnątrz widziałem w paru miejscach już. Tu wchodzimy. Otwieraj, pchaj. Drugą stroną, druga strona. Tutaj, tędy. Druga strona, pchaj. No pchaj.
No musisz tutaj pchnąć. Nie, tu się widzi.
Zamknięte? O kurczę. Kurczę. Zrobiliśmy sobie małą wycieczkę. I teraz będą małe przygotowania. Trochę opadł, no, poziom, ale myślę, że wystarczy, bo woda tak szybko nie stygnie w tej bali. Otwieraj, otwieraj, matka. Tamtędy zamknięte jest.
Tam jest przekluczone, Dawid.
Trzeba przekluczyć tutaj już teraz. Tutaj otworzymy, bo tu jest taki klucz. I tu się tu klucznik od klucza. I wtedy można na spokojnie otwierać.
Widzowie, to jest bardzo takie nieregularne, można się pomylić, jak się tu wchodzi, bo tu jest głęboko, tu płytko, tu głęboko, tu płytko.
No.
Właśnie. Tak jak Ewka mówi.
Zimną ma głowę, ale mówi, że nie czuje tego, ale jest zimna głowa.
<coughs> Woda jest gorąca.
Więc taka rusajka jest bardzo wskazana do takich atrakcji. Bo tym bardziej, dziewczyny, że mnie ucho troszeczkę boli.
I chyba...
Sylwestrowo boli mnie ucho. A śliskie to jest jak pierun jasny, trzeba ciasno siąść, bo inaczej to jest ślisko. A teraz skończymy wam to nagrywać, bo będziemy robić sobie foty na Insta.
Właśnie, bo mamy Instagramy i inne rzeczy.
Zobacz Martinę.
Co? A ty, gdzie ty w takich buciorach chodzisz, koleżanko? Telefon? I zaraz Arek mi tu przyniesie ogień i będzie git.
Cały czas nagrywam, a później nie.
Drinka weź, Damian.
To ty będziecie odpalać?
Jo, a coś nic innego nie mamy.
To powinny być zapałki, kurwa.
To powinna być taka zapalniczka srebrna.
Słuchajcie, powinna być zapalniczka.
Właśnie, taka jak się nazywa zip?
No, takie coś.
Zipo, o Zipo, kurde, ja mam w domu właśnie, gdybym
Zipo. Nie.
To jedź.
Skocz do domu.
250 kilometrów na rano
Skocz do chałupy.
Słuchaj.
zdążę.
Skocz, będzie fajnie.
Co tak daleko nie ma, nie?
No.
Skocz, będzie fajnie.
Gdzie jest młody?
Czekamy jeszcze na jednego pacjenta, który buty wiąże.
Zbiera się jak domowe.
A nie jest zimno bardzo, nie?
Nie.
Nie, jest ciepło.
Zaraz przyjdziemy się kąpać.
Zaraz, chłopcy,
Ta bania grzeje, tam woda już jest taka ciepła, że mamy sztuki.
wskakujemy do bali.
Ciepło, no mówię ci.
Grzeje się, chłopcy palą.
Tak godzinę wcześniej to można
Idzie dymek, idzie.
No.
ją wystudzić.
Zaraz będziemy.
Czekaj, bo on jeszcze uderzył w bajerę.
Tylko na ten nowy rok chłopcy sprezentowali sobie cygaro. Nie będą ciągle ciągnąć łacha, nie?
Będą palić kupa.
Nie będziemy tak ciągnąć łacha. Arek będzie odpalał. To ja pierwszy?
A co my mamy robić generalnie?
Tak, to dawaj.
Jakie zabawne.
9, 8,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
2, 1.
Widzowie, <laughs> w Bali jest tak gorąca woda, że ja nie wiem,
Proszę go Ja będę pić taki.
Nie, proszę cię.
Możesz pić mojego, albo jakiego chcesz.
ale mi nie dolewaj, bo oni by chcieli mi dolewać.
A gdzie jest dla mnie?
To jest mój noworoczny szampan.
Ej, trochę zostało.
Życzę wam szczęśliwego nowego roku i oby był ten rok lepszy niż poprzedni, bo chyba o to chodzi, prawda?
Eyes and it makes me wonder, is she the one I take home? I stare back at yours and it makes me wonder, why is he here all alone? I love going out to the music's too loud and where
Kurwa.
Poślizgnęłam się.
the people surround me.
Stanę cygarem, ja życzę. A on pali cygaro.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby wam się żyło tak dobrze jak nam. Życzę wam z całego serca.
Nie lej mi!
Chciałem ci puknąć z wami wszystkimi. Zobaczmy, co oni tu robią.
Stay in this vibe and never think that you own me. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. I might be up for a dance, I might be holding your hand, but that is all I can stand. I'm not your baby, no. You're not gonna get what you came here
Tak, tak to jest właśnie.
On tak podstawia, ja nie wiem, czy on nagrywa, czy ja mam zrobić do zdjęcia twarz, nie wiem. Ja ciągle w zaskoczeniu żyję.
I'm not your baby. It's getting late, but I'm only.